Jeżeli ktoś jest ze Śląska, no to oczywiście musi tutaj zalajkować, a potem czekam na wasze komentarze, bo dzisiaj troszeczkę parę słów na temat śląskiej mitologii, albo jak to niektórzy nazywają, demonologii, która jest, rzekłbym, nad wyraz różnorodna i szczerze mówiąc interesująca. Myliłby się tak naprawdę jednak ten, kto by sądził, że baśnie czy legendy nie przetrwały do współczesnych czasów i nie są obecne w śląskiej kulturze ludowej. Chciałbym wam teraz przedstawić takich kilka w sumie kwestii na kanale dotyczących też śląskich legend, ale dzisiaj zajmiemy się nie demonami wodnymi, nie jakimiś stworami kopalnianymi czy jakimiś upiorami grobowymi, ale przede wszystkim bebokami. <clears throat> Co to jest bebok? Bebok to jest stwór, o którym bardzo często słyszą śląskie dzieci. Można by tak stwierdzić, iż bebok jest pewnego rodzaju pomocą w wychowaniu i dyscyplinowaniu najmłodszych Ślązaków, bo rodzice, chcąc przestraszyć dziecko lub zakazać pewnej czynności, mówią: uważaj, bo cię bebok zje, albo nie rób tak, bo cię bebok weźmie. No i w percepcji kilkulatków stwór jawi się jako bliżej takie nieokreślone stworzenie, które może niegrzeczne dziecko zbić, zabrać lub w najgorszym wypadku nawet mógłby zjeść. No i nadprzyrodzone cechy beboka naprawdę działają na małe dzieci. Według niektórych podań główne kryterium beboka, wedle którego wybiera on swoje ofiary, to jest przede wszystkim wzrost. Dlatego, że bebok nie daje sobie rady z jakimiś wysokimi ludźmi, dlatego bierze się zawsze za dzieci. Jak bebok wygląda? Bebok to takie straszydło o diabolicznych cechach. Wyobrażany jest jako mały, kudłaty człowiek, który w ręku trzyma jakiś kij albo laskę. No, inni przedstawiają też beboka jako olbrzyma z nienaturalnie dużą głową, końskimi kopytami i ogromnym workiem, do którego wrzuca właśnie niegrzeczne dzieci. Jeśli zajrzymy do literatury, do publikacji w zasadzie Marka Szołtyska, to bebok jest niskiego wzrostu, ma około pół metra wysokości, ubiera się zwyczajnie, ma na sobie koszulę, spodnie, marynarkę, na głowie nawet ma czapkę z jakimś takim bąblem. No i jego cechą charakterystyczną jest oczywiście kij i worek. Kijem bije oczywiście niegrzeczne dzieci, natomiast do worka chowa je na chwilę lub gdzieś tam wynosi w jakieś ustronne miejsce. Więc te właśnie przestraszone bajtle już nigdy więcej mają praktycznie nie psocić, bo się boją po prostu tego, że bebok powróci. Gdzie beboki mieszkają? Beboki lubią ciszę i spokój, dlatego najczęściej zadamawiają się w krzakach, chlewikach, norach, jakichś stodołach. Spotkać się można również na strychu czy w piwnicy, szczególnie w jakichś tam kątach, gdzie nikt nie zagląda i gdzie mogą spokojnie spać. Czasami w ogóle stworki upodobają sobie miejsca pod łóżkiem albo pod piecem w kuchni lub w ciemnych zakamarkach mieszkania. Zdarza się w ogóle, że istoty te zrobią sobie posłanie w miejscach, do których nie powinny nawet w ogóle zaglądać dzieci, czyli w jakiejś szafce z narzędziami ojca albo z jakimiś cennymi przedmiotami matki. Bywa, że bebok błąka się po ulicach i różnych nieużytkach miast oraz różnych wsi, sprawdzając, co w wolnym czasie robią właśnie dzieci. Jeśli są niegrzeczne, jeżeli psocą, wówczas w ruch idzie laska oraz worek. W ogóle w śląskich wierzeniach bebok występuje także pod nazwą babok, jednak określenie to jest popularniejsze w innych regionach Polski, takich jak na przykład Małopolska, gdzieś tam Kujawy, Wielkopolska, czy może czasami nawet i lubelskie. Można też spotkać taki termin jak babo, albo babłok, albo bobok. Śląskie legendy i podania, jak każde inne, mają jedną szczególną właściwość. Różnią się od siebie w zależności od miejsca zamieszkania i śląska mitologia podawana jest praktycznie z ust do ust, z pokolenia na pokolenie, jest różnorodna i różnobarwna. Tak naprawdę bardzo ciekawi mnie, jak wy wyobrażacie sobie beboka, o jakim stworku opowiadali wasi rodzice i wasi dziadkowie. To pytanie w sumie kieruję do tych, którzy urodzili się, wychowali się na Śląsku. Natomiast ci, którzy się nie wychowali na Śląsku, ale przyjeżdżają na Śląsk, na przykład do Katowic, to również możecie na ulicach spotkać beboki. Tak samo jak we Wrocławiu jesteście w stanie spotkać krasnale, tak w Katowicach macie szereg takich beboków i możecie zrobić sobie wspaniałą wycieczkę śladami właśnie beboków. Więc zapraszam na Śląsk.